Kuźwa, zawsze jak jadę samochodem, to się strasznie... Jadę, jadę, jadę i końca nie widać. Masakra. Polecam nikomu, żeby jeździć tak dużo jak ja. Powiem wam kawał. Lew miał, kurde, w lesie do, kurde, tego, że wszyscy szczają i srają po krzakach. Wpadł na pomysł, żeby wybudować ee, wychodek, kibel. Zrobił zebranie. Wszyscy się zebrali, przyszli, kurde, na to zebranie. Lew mówi, słuchajcie, budujemy wychodek, zrobimy taką z, wspólną, społeczną jakby akcję, budujemy wychodek. No i wybudowali. Mówi, tylko słuchajcie, jak mi ktoś rozpierdoli ten kibel, to będzie na własny rachunek go naprawię. No i kurde, mija tydzień, lew idzie, patrzy, kurwa, w kiblu szyba wybita. Zrobił zebranie, mówi, kto tą szybę wyjebał? Na to podnosi rękę, kurde, zając i mówi tak, ja i nie ja. No jak ty i nie ty? No kurde, sram sobie spokojnie w sraczu, aż tu nagle patrzę, drzwi się otwierają, jakaś dupa, kurwa, niedźwiedzia cofa na mnie. Niedźwiedź wystrał się, wziął podtarł dupę i wypierdolił mnie przez okno. Dobra, niedźwiedź się zgodził, mówi tak, rzeczywiście tak było. Ja naprawię. Naprawił, mija tydzień, lew idzie, patrzy, znowu szyba wyjebana. Zrobił zebranie, mówi, kto tą szybę znowu wybił? Na to rękę podnosi lisica i mówi, ja i nie ja. No jak ty nie ty? No siedzę sobie sam spokojnie, nagle patrzę, niedźwiedź wchodzi, cofa, dupskiem kuźwa, posrał się, potarł mi tą dupę i wypierdolił mnie przez okno. No niedźwiedź znowu zgodził, mówi, no rzeczywiście tak było. Nie mam piątki. No. No i kurde, mija tydzień, lew idzie, patrzy, kurwa, kibel w drobny mak rozpierdolony. Kibel na drzewie wisi. E, wszystkie ściany porozwalane, pełno drzewa w koło, kurwa, no normalnie masakra. Gówno obsypane całe, e, całe to, całe, cała polana. Zrobił zebranie, mówi, to ten kibel tak rozpierdolił. Na to podnosi rękę Jerzyk i mówi, ja i nie ja. Kurwa, jak ten blisko jechał. Kurwa, masakra, w ogóle jak się jedzie, jest tak wąsko. No a jeszcze koleś sobie teraz postanowił ciąć krzaczki, nie muszę zwolnić, kurde.
Kumpla odwoziłem do domu, mówię, kurde, nie ma czym jeździć. Chłopak biedny, to jest kryzys, jest dlatego pewnie. Ten jak wolno jedzie, masakra. Szkoda gadać. Żona mówi, że jestem jak dżin. To się jej pytam, bo chyba nie wiedziała, o co jej chodzi, nie? Pewnie myślę sobie, tak dziećmi się zaopiekuję, w domu posprzątam, mówię, kurde, pewnie kochani, dlatego, że wszystko potrafię zrobić w domu. Ona mówi, że nie. Tylko jak ktoś flaszkę otwiera, to się zaraz pojawiasz. <laughs> Ma, ma rację, na przykład. Ma rację. Kuźwa, jeszcze trochę i dojadę do domu. Nie wiem, to jest mój pierwszy filmik na w ogóle na YouTube'a, także proszę o porozumiałość. Jakbyście mogli, tam komentujcie, dajcie łapkę, jak wam się podobało, no to będę jeździł i, i po prostu nagrywał jakieś fajne dowcipy, które usłyszę. A podobno potrafię dobrze opowiadać dowcipy, bo zawsze na jakiejś imprezie do mnie to wołają: Zobacz, opowiedz jakiś kawał. No i staram się opowiadać. No i nie chcę być incognito, tylko normalnie, na freestylu, mówić wam dobry kawał. Przygotuję coś fajnego i nagram. To trzymajcie się, na razie. A dojeżdżam.